Tak wygląda tutaj ta okolica. Dzisiaj przyjechaliśmy do parku Everglades i przyjeżdża się tutaj oczywiście, żeby zobaczyć aligatory, ale też inne zwierzęta. Są tutaj bagna, takie mokradła. Jechaliśmy godzinę z downtown Miami. My wykupiliśmy wycieczkę, tu o szczegółach tej wycieczki, gdzie ją wykupywaliśmy, ile to kosztuje, powiem Wam później. No i zostaliśmy odebrani z hotelu. Około godziny tutaj jechaliśmy i teraz jesteśmy już na miejscu. Mogliśmy sobie wziąć jakieś przekąski, wodę. No i czekamy, co tu się dzisiaj będzie działo. Ciekawe jest to, że wszędzie jest mgła, taka dość duża mgła. No i mówimy, kurczę, no chyba tu tak jest. A potem pani powiedziała, że to jest normalne, jeżeli chodzi o 5, 6 rano, ale niekoniecznie jeżeli chodzi o 9, bo teraz jest 9. Tu pokazane, co możemy zobaczyć w parku. Oczywiście aligatory.
Tego nie chcemy zobaczyć.
Tego nie chcę zobaczyć. Kilkumiesięczny aligatorek.
And she's a young mom. She's probably only
Widziałyśmy przed chwilą mamę z małymi aligatorkami. Pani mówiła, że mama co roku ma dzieci.
Co roku ma dzieci. Jak zaczyna, to już leci co roku.
I co ciekawe, takie malutkie, ona musi je chronić przez 2, 2,5 roku, gdzieś tam się nimi zajmuje i chroni je przed innymi zwierzętami, ptakami, ale też przed rodzeństwem, które jest starsze i które po prostu już jest dużo większe od tych małych aligatorków, bo niestety one zjadają, czyli rodzeństwo zjada rodzeństwo.
Tak. Siebie nawzajem.
Dopiero zaczęliśmy ten spacer, bo właśnie tak zaczęliśmy tą wycieczkę od takiego godzinnego spacerku. No i zobaczyliśmy mamę z małymi aligatorkami. A najlepsze jest to, że ja na początku tych małych aligatorków nie zauważyłam i myślałam, że to ta mama to ten mały.
Było super. No. <laughs>
A oczywiście mówiłyśmy z Ewą, że nie chcemy zobaczyć pająków, a wszędzie wokół są pajęczyny, więc
Tak, i pani powiedziała, że będziemy w miejscu, w którym można wejść w jakieś coś, co nie jest przygotowane do zwiedzających, ale można tam pójść. I nasza reakcja była taka, nie, my w żadną trawę nie idziemy.
my tam nie idziemy.
Nie mogła być traperem.
Chyba widzimy aligatora. Wystają jego uszy.
Czy oczy?
Czy oczy? Tu. Widzimy dużo ptaszków, z czego też takie wielkie, albo takie ładne, małe, kolorowe. I też widzieliśmy przed chwilą tutaj aligatora, któremu tylko wystawały właśnie oczy z nad wody, ale pani mówiła, że jak będziemy wracać, to może jest szansa, że na przykład wyjdzie wtedy i będzie już leżał na trawie. Widzicie to ruszające się? To pływająca główka żółwia, który je kwiatka.
Co widziałeś, Misiu, do tej pory?
Ja widziałem tyle zwierząt, że nie wiedziałem, że aż tyle zobaczę. A jesteśmy dopiero pół godziny tutaj. Widziałem aligatora i żółwia i ptaki różne. Fajnie.
My jesteśmy tutaj w kwietniu i z tego, co mówiła pani, to latem to często aligatory nurkują, siedzą pod wodą i na przykład ich nie widać, bo jest dla nich za ciepło. Więc myślę, że ten marzec, kwiecień, ta wiosna to jest dobry moment, żeby trochę tych zwierząt tu zobaczyć, ponieważ nie jest jeszcze tak gorąco, aczkolwiek jest dość parno, jest tak wilgotno, ale nie ma takich upałów, jest w miarę przyjemnie. A tu jest alligator hole, to czyli taka dziura aligatora, to on robi sam ogonem, pływa tu, nie?
Ogonem.
Pani mówi, że jest dużo czapli zielonych, bo one się teraz niedawno urodziły.
They're the youngest of the herons.
Jest dużo małych czapli. Tak się śmiejemy z Maćkiem i z Ewą, że dobrze, że tutaj wykupiliśmy taką wycieczkę, bo tu chyba taki spacer można sobie zrobić też samemu, wykupić po prostu wejście albo wejść tutaj, jeżeli macie tą kartę do parków narodowych. Ale jednak fajnie, jak pani tutaj wszystko pokazuje, bo naprawdę tutaj dużo się dzieje i nie zawsze zauważymy jakiegoś żółwia, czy jakiegoś ptaka, czy coś. O, tu coś chyba właśnie się dzieje. Co tam jest? Czapla pływa. Czapla!
Czaple polują na małe ryby, przeżuwają je, wypluwają kawałki, żeby podpłynęły większe ryby, zjadły je i one wtedy zaatakują większą rybę.
Widziałem już wiele i do pełni szczęścia brakuje mi tylko żabki.
Everything else they do.
Tu leży kupa aligatora. Ciekawostka dla was.
Jedyna rzecz, jakiej nie trawią aligatory, to skorupa żółwia. Wszystko inne trawią.
Nie wiem, czy to widzicie, ale tam jest ogon aligatora.
But Mama's got some babies. See where she's got them hidden.
Tutaj, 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 tutaj. One się dobrze kamuflują, te zwierzęta.
Her babies are up in the tree over here.
Pani powiedziała, że aligatory głównie posługują się węchem i słuchem, a jeżeli chodzi o ich wzrok, to one widzą tylko to, co po bokach, więc nie widzą, jakbyśmy stanęli przed nimi, to tego nie widzą.
Na boki.
No i też się zapytałyśmy, ile w ogóle jest tutaj aligatorów na całym tym terenie Everglades, ale pani w sumie mówi, że nie jest to, nie można tego określić.
Tak, że oni nie wiedzą, że nie liczą i że jakieś 20-30 lat temu one były na liście zagrożonych gatunków, ale zeszły z tej listy. No i powiedziała, że teraz już można na nie polować, ale trzeba zdobyć permit.
Tak, pozwolenie.
Pozwolenie trzeba zdobyć i że się dostaje taką specyfik tylko miejsce określone, w którym można polować i że można polować na nie tylko w nocy.
Tak, że są określone godziny. Ciężko w sumie byłoby policzyć te aligatory, skoro widzieliśmy przed chwilą ileś matek z dziećmi i pełno tych małych dzieciaków, <laughs> małych aligatorków.
No tak. Tak. I też pani powiedziała, że one mogą 4 godziny siedzieć pod wodą, więc możemy nawet nie wiedzieć, że one tutaj sobie chillują gdzieś koło nas.
Tak, tak, tak. Tam siedzi taki niebieski ptak, bardzo ładny, i pani mówi, że rzadko one się tak pokazują i świecą skrzydłami i że może ten szuka jakiejś pani, panienki, szuka randki. Tu są dwa aligatory i jeden, zobaczcie, jest dość duży tutaj, a drugi tam, widać tylko jego ogon.
There's a big one back there.
Ma lilię przy uchu, jaki słodki.
Yeah, my.
Jesteśmy w dżungli. Nie no, żartuję, ale jesteśmy w miejscu, które nie jest przygotowane pod turystów. Po prostu nie jest przygotowane pod szlak. Jest tu bardzo gęsto i my się z Ewą bardzo boimy pająków i innych robaków. I idziemy tak.
Czyli generalnie jesteśmy w miejscu, w którym przed chwilą powiedziałyśmy, że nie idziemy.
Tak. Ja się bardziej boję pająków niż tych aligatorów, węży i wszystkiego.
Dziura tu jest.
Bo to są te dziury, co pani mówiła, że to są przez chyba kwaśne deszcze?
Aha. A skąd tu kwaśne deszcze?
Oj!
Leży na trawie?
Tak, tutaj.
Oh boy. There he is.
Trzymaj ją.
Gdzie jest głowa?
Z prawej strony.
A. On wygląda jak taki sztuczny, nie? Tak się nie rusza?
On oddycha, myślicie?
Tak, no. Leży na trawce sobie. Wróciliśmy już do Visitors Center i zobaczcie, tutaj jest pokazane, co robią aligatorki. No my niestety nie widzieliśmy ich takich aktywnych, głównie leżały i spały. Takiego też nie widzieliśmy chodzącego, ale generalnie było bardzo fajnie. Zaraz idziemy na kolejny etap wycieczki. Jesteśmy już po naszym spacerze, to był pierwszy etap naszej wycieczki tutaj. Jesteśmy teraz w Visitors Center, mamy chwilę na coś do picia, na toaletę, na jakieś przekąski i zaraz idziemy na łódkę, a właściwie na airboat, czyli poduszkowiec, tak? Podobno będzie tam głośno, więc nie wiem, ile uda mi się nagrać. Pobyt dzisiaj w tym parku Everglades to jest tak naprawdę dla nas chyba jedyne takie mocne obcowanie z naturą na tym wyjeździe, bo w zeszłym roku byliśmy w Yosemite, byliśmy w Zionie, byliśmy przy Wielkim Kanionie, generalnie tych parków narodowych było dużo, a no teraz mamy trochę inny ten trip, więc cieszymy się, że tu jesteśmy. I idziemy na nasz airboat i uwaga, dostaliśmy słuchawki, więc myślę, że będzie głośno. O, wyciszają!
No, to jest noise cancelling.
Uuu. A to jest nasz airboat. Ruszamy! I co, jak wam się podobało? Widzieliście aligatorki?
Widzieliśmy dużo aligatorków.
Bardzo dużo.
Ale w ogóle ja się zastanawiam, jak pan je wyczajał, te aligatory.
Widzieliśmy dużo czapli. On je widział... Ja nie wiem, jakie on ma
Oczy tak wystają czasem.
On ma chyba po prostu jakiś radar w głowie, bo tylko wystawały oczy albo ogon.
oczy.
Jak podjeżdżaliśmy, to trochę pływały, więc widzieliśmy w końcu pływające aligatory, bo wcześniej głównie leżały.
Oh, oh.
He has gotten used to like calling him.
Yeah, he's getting used to me calling him. Oh, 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 oh.
Pan przed chwilą zawołał mamę aligatorkę i wydawał takie odgłosy jak baby alligator, żeby do niego przypłynęła. I ona już na tyle zna jego głos, że przypłynęła.
Ta aligatorzyca ma 60 lat.
Seniorka.
Seniorka.
Mieliśmy teraz małą przerwę i wróciliśmy na nasz airboat. I wracamy do miejsca, z którego przyjechaliśmy, więc się żegnam, bo będzie zaraz głośno. Wróciliśmy do naszego hotelu, który pokazywałam w poprzednim vlogu z Miami, więc Was do niego odsyłam. Wycieczka była fajna, była też krótsza niż zakładaliśmy, bo tam na początku w tym programie było, że ma być do godziny 17, a jest godzina 13:30 i my jesteśmy już w hotelu, bo oczywiście to też zależy, którzy będziecie w kolejności rozwiezieni, bo tam około 10-12 osób było w tym busie, więc rozwożą po prostu po Miami wszystkich gości, wszystkich uczestników wycieczki. Stwierdziłam, że nie będę Wam tutaj szczegółów podawać, jak się to wszystko nazywało, tylko po prostu odsyłam Was do opisu, tam daję link do konkretnej oferty, którą my wykupiliśmy. To była taka oferta, że właśnie odbierają nas busem bezpośrednio z hotelu, no i mamy taką wycieczkę z przewodnikiem, tam pani przewodniczka różne ciekawostki opowiada, no i to jest taki spacerek, a potem mieliśmy to przepłynięcie tym airboatem, tam też mieliśmy takie właśnie przystanki, gdzie oglądaliśmy aligatory, był mały przystanek po środku i potem już wracaliśmy do bazy i wracaliśmy busem do Miami. Jeżeli chcecie pojechać do Everglades, to myślę, że różne wycieczki fajnie można sobie wykupić, to można też pojechać na własną rękę, można wypożyczyć rowery. Nam się podobała ta wycieczka z przewodniczką, bo tak jak Wam mówiliśmy wcześniej, nie wszystkie zwierzęta byśmy zauważyli, nie wszystkie ptaki byśmy zauważyli, plus te wszystkie fajne ciekawostki też na pewno warto wiedzieć. A to przepłynięcie tym airboatem, no to myślę, że to jest taka w ogóle fajna atrakcja sama w sobie, nawet jak nie widzimy tych aligatorów, co oczywiście jest bardzo ważne. My płaciliśmy za tą wycieczkę od osoby 750 zł, więc nie jest to mało. Ale no takie są ceny często niestety tego typu atrakcji w Stanach. Oczywiście tutaj w cenie była woda, napoje, były jakieś przekąski, takie rzeczy były w cenie. Jak Wam dam ten link do tej oferty, którą my kupiliśmy, to też tam po prostu zobaczycie jakieś inne opcje. My mamy więc takie jeszcze pół dnia tutaj teraz dla nas w Miami i w sumie nam się to podoba. Widzieliśmy dużo aligatorów, jesteśmy zadowoleni. Wsiedliśmy w auto i jedziemy gdzie?
Na Little Haiti.
Little Haiti, karaibski klimat, karaibskie restauracje. Podobno tam są też różne murale, galerie. Jest kolorowo i fajnie. My oczywiście jedziemy coś zjeść, bo dzisiaj od rana przez ten nasz wypad na Everglades jesteśmy bez śniadania, jesteśmy bez kawy. No jak tak można, słuchajcie, jak tak można, więc jedziemy. Idziemy do knajpy i na razie powiem wam, że ta okolica nie wygląda jakoś super. Są tu głównie jakieś warsztaty samochodowe. Takie trochę baraki gdzieniegdzie. Ale są jakieś murale. No idziemy do knajpy, która podobno jest jedną z najlepszych tutaj w okolicy.
Byliśmy przed chwilą na obiedzie i to już pokazuje trochę klimat, jaki tu panuje. Byliśmy w knajpie, gdzie chodziły obok nas kury i koguty, ale to wszystko zobaczycie na kanale Maciej Je, a my idziemy dalej eksplorować tą okolicę. Tak wygląda tutaj ta okolica, a my jedziemy do punktu naszej wycieczki dalszego, który jest 3 minuty stąd, ale stwierdziliśmy, że się przejedziemy. Jedziemy na kawkę i podobno do miejsca, gdzie jest dużo murali. Nagle pojawiła się tutaj taka palarnia kawy, do której zeszliśmy, bo bardzo potrzebowaliśmy kawy. I ona w ogóle tak jest tu tak trochę oderwana, mam wrażenie, od tej okolicy, bo właśnie tu wszędzie jakaś taka niska zabudowa, tu jakieś baraki, tu jakiś po prostu mechanik samochodowy, a nagle jesteśmy w takiej palarni kawy, takiej nowoczesnej, hipsterskiej, można tutaj kupić dobrą kawkę. No i się właśnie zatrzymaliśmy i tutaj w ogóle, jeżeli chodzi o to Little Haiti, to zaczęłam sobie szukać, gdzie tu iść.
Zdrówko.
I takie mieszane są generalnie opinie o tej dzielnicy, o tej okolicy. Niektórzy mówią, że właśnie tak jak ja mówiłam na początku, że to jest tak właśnie kolorowo, jakieś galerie, sklepiki i jakieś fajne miejscówki, ale właśnie tak jak tutaj jeździmy, to właśnie wydaje mi się, że te fajne miejsca są tak trochę rozlane i trzeba wiedzieć, gdzie iść, ale to nie jest tak, że nagle przyjeżdżamy tutaj i jakieś nas uderzają kolory i jakieś fajne rzeczy tak obok siebie. Nie wiem, czy też masz takie wrażenie.
No nie, nie jest takie to rozlazłe wszystko i...
Tak, takie rozlazłe, my tak podjechaliśmy tutaj autem, zaraz sobie jeszcze gdzieś pochodzimy, zobaczymy, co tu będzie, ale no na razie tak chyba trzeba po prostu wiedzieć, gdzie iść, może z jakimiś lokalsami. Zeszliśmy do Sweat Record Shops, czyli tu mamy taki sklep z różnymi płytami, które możecie oczywiście słuchać w gramofonie. Fajny, klimatyczny sklepik. A zaraz idziemy obok do Churchill's Pub. O, tutaj jest kolejny mural i tu się właśnie wchodzi do tego sklepu z płytami. Record Shop od 2005 roku w Miami funkcjonuje, więc jak będziecie tutaj, możecie zajść, a tam idziemy do pubu Churchill's.
Pub zamknięty, albo już nawet nie istnieje, ale jest tam Winston. Także zgadza się.
Dla Was minęło parę sekund, a dla nas tak naprawdę minęła cała noc i jest już poranek. Już po tej wizycie w tym Little Haiti byliśmy dość zmęczeni, ponieważ my od rana byliśmy na tych aligatorach, więc wróciliśmy do hotelu, trochę pochillowaliśmy w hotelu, wieczorem poszliśmy na kolację, no i jest już rano. Opuściliśmy hotel, wymeldowaliśmy się, ponieważ dziś wieczorem mamy już lot do Nowego Orleanu, ale jeszcze dzisiaj cały dzień jesteśmy w Miami. Jesteśmy teraz pod restauracją Versailles. Jest to restauracja, która wystąpiła w filmie Szef. Jeżeli nie oglądaliście tego filmu, to bardzo Wam polecam. Jest tam świetny vibe, świetna ścieżka dźwiękowa, no i coś dla miłośników jedzenia dla foodies. Tam jest dużo o kubańskich kanapkach, dużo dobrego jedzonka. Ta restauracja jest nazywana najbardziej znaną restauracją kubańską na świecie. My jednak mamy tyle planów. Maciek ma taką mapkę tutaj restauracji w tym rejonie, że my idziemy tu tylko na kawkę.
Nie wiem, czy pamiętacie, ale w zeszłym roku Sonia mnie nagrywała, jak uczyłam się hiszpańskiego. To było po to, żebym mogła czytać na jej kanale plansz po hiszpańsku.
Ale zobacz, tak.
<laughs> Ale udało mi się przeczytać i rozszyfrować tę planszę. I ona mówi o tym, że jest to kamień Wersalu, bo jesteśmy przy tej restauracji Wersal. I ona mówi o tym, że to jest kamień uznania dla kobiet i mężczyzn z Kuby, którzy nigdy nie porzucili marzenia o wolności i spotykali się w tym lokalu, który był centrum patriotycznym codziennie, żeby dyskutować o pomysłach i dyskutować o patriotyzmie i jak doprowadzić ich do wolności.
No i my sobie wzięliśmy tutaj kawkę. Tutaj wszyscy podchodzą do okienka, biorą sobie kawę i jakieś słodkie ciacho. Zresztą Maciek jakieś ciacho wziął. My nie wchodzimy do środka, bo tak jak mówiłam, mamy tutaj mapkę z wieloma miejscami. Chcę spróbować kubańskich kanapek i tak dalej. Maciuś tutaj się przygotował i działa. Jeżeli chodzi w ogóle o tą okolicę Little Havana, to mieszkają tu oczywiście Kubańczycy. Jeżeli chodzi o Kubańczyków, to jest największa mniejszość, jeżeli chodzi o Miami. W aglomeracji Miami mieszka 6 milionów osób, z czego milion to są właśnie Kubańczycy. Zaczęli tu przyjeżdżać w latach 60., 70., otwierać swoje biznesy. No i dlatego tutaj właśnie jest ta Little Havana i tutaj ten klimat oczywiście czuć. Przede wszystkim tutaj warto przyjechać, spróbować kubańskiej kuchni. Coś jeszcze chciałbyś dodać, mój mężu? Coś wiesz o tej tutaj okolicy, dzielnicy?
Ona jest dość duża i dość rozległa. Na przykład te kolejne punkty, do których będziemy zmierzać zaraz, one są oddalone o około 3 km stąd.
Mhm.
Także warto tutaj mieć samochód i sobie pojeździć po prostu.
Też jeżeli chodzi o takie polecenia turystyczne bardziej z Miami, to Little Havana dużo częściej się pojawia niż Little Haiti. Ewa, a czy ściągnęłaś playlistę Szef?
Nie ściągnęłam.
Musimy to zrobić, ponieważ tam jest właśnie super playlista i sobie na naszego road tripa dalszego musimy ściągnąć muzyczkę. Już zwróciłyśmy uwagę, że bardzo ładne mają tutaj tablice rejestracyjne. Florida. Dużo tu kogutów i kur.
Co oni?
Jedziemy dalej. A jaki jest nasz kolejny punkt podróży? Znaczy tutaj?
Tutaj, kanapki kubańskie.
Kanapki kubańskie. No tak wam pokazuję, jak wygląda ta dzielnica. My tu głównie na razie jemy. <laughs> No i jesteśmy w takim centrum, w najważniejszym punkcie Little Havana, ulicy, która nazywa się jak?
Calle Ocho.
Jak?
Calle Ocho.
Tak, tak się nazywa. No i tutaj powiem wam, no już jest trochę inny vibe, bo jest tak gęsto od tych restauracji, od tych knajpek, są murale, więc to już jest tak fajnie, kolorowo i zaraz sobie idziemy zrobić zdjęcie pod muralem. My dużo mamy w ogóle już zdjęć pod muralami, bo tu ich jest sporo. Wszędzie leci muzyczka.
Weszłyśmy do sklepu, gdzie jest dużo też gadżetów ze Scarface. To jest też taki film, który oczywiście możecie kojarzyć z Miami. No i tutaj dużo pamiątek można kupić. Też są tutaj koguty, na każdym kroku stoi gdzieś kogut. Podobno jest to symbol szczęścia, ale też symbol takiego dżentelmena, trochę symbol macho. No i to jest taki charakterystyczny element tej dzielnicy. Koguty są wszędzie. A tutaj zobaczcie, wchodzimy na Walk of Fame tutejsze. Jak ci się podoba Little Havana?
Jest klimacik, trochę turystycznie, bo dużo tutaj turystów i tak dalej, ale się dzieje, się dzieje.
Coś dobrego zjadłeś?
Zjadłem już dobre rzeczy, a jeszcze zjem dobre rzeczy, taki mam plan. I zauważyłem, że tutaj dużo sklepów z kubańskimi cygarami.
Tutaj znajduje się Domino Park i za mną tutaj ludzie, mieszkańcy tej dzielnicy okolicy grają sobie w domino i to jest podobno tutaj już kilkadziesiąt lat tradycji właśnie grania w domino. Z tego, co usłyszałam, jakiś pan przewodnik tutaj wycieczkę oprowadzał, że kiedyś kobiety nie mogły grać. Oczywiście teraz to się zmieniło i kobiety, i mężczyźni, głównie tacy starsi panowie i starsze panie sobie tutaj w domino grają. W dzielnicy Little Havana dochodzi do ważnego punktu. W czasie naszej całej podróży pierwszy raz kupujemy kubek ze Starbucksa, nowy do naszej kolekcji. Pewnie nie będziemy kupować z każdego miasta, bo trochę ich odwiedzimy, więc będziemy musieli zrobić selekcję. Co tu mamy? No mamy tu bardzo dużo rzeczy związanych oczywiście z Miami Beach. Mamy te budki, pod którymi byliśmy w pierwszym vlogu, które pokazywałam wam. Mamy oczywiście palmy, nurka, mamy jakieś tutaj łódki, rybki, kanapka kubańska, którą Maciek jadł przed chwilą i my też zresztą. Więc to są takie głównie symbole Miami, ale właściwie Miami takie jest. Miami jest takie chillowe, co też możecie zauważyć po tych naszych vlogach, po tym czy po tym poprzednim, że tak naprawdę tu wiecie, właśnie sobie pochodzić, pospacerować, odwiedzać różne zakątki, pójść coś zjeść. Czego chcieć więcej? Godzina 12, a na ulicy już trwa impreza, już tańce się odbywają. Pan z restauracji wyszedł, wziął jakąś panią do tańca, gra zespół na żywo, więc fajnie, ciekawe co tu się dzieje wieczorami i w weekendy. Jest odtworzone tutaj zdjęcie Beatlesów, którzy nie przechodzą przez pasy, tylko przez domino. W ogóle domino tutaj tak się wpasowało też w tą dzielnicę, przez to, że tam właśnie od kilkudziesięciu lat jest ta tradycja grania w domino, że też w sklepach z pamiątkami domino można wszędzie kupić.
Byliśmy przed chwilą w tym klubo, restauracjo, pubie, gdzie pan tańczył na zewnątrz i gdzie gra zespół na żywo, ale nic nie nagraliśmy, bo było tam strasznie głośno. W ogóle w Miami wszędzie jest bardzo głośno, wszędzie jest na maksa włączona muzyka, muzyka leci z samochodów. Opuszczamy Little Havana i całkowicie zmieniamy lokalizację na trochę inny klimacik, ale fajnie było, co?
Super!
Tak.
Więc jeżeli będziecie w Miami, musicie tutaj wpaść na jakieś jedzonko, na pochodzenie sobie tutaj na spacerek. A teraz jedziemy do miejsca takiego bardziej posh, bardziej nowoczesnego. Przyjechaliśmy do Design District. Jest to miejsce, gdzie jest dużo restauracji, znanych szefów kuchni, gdzie są różne sklepy znanych marek, za mną Dior. No i w ogóle takie to jest centrum, można powiedzieć, sztuki, designu, mody, zakupów, restauracji. No troszkę zmiana klimatu, ponieważ tu jest trochę bardziej jak w Beverly Hills, więc po tym Little Havana jest niezły kontrast. No powiem wam, na razie to Design District nie robi na nas jakiegoś mega wrażenia. Głównie na razie widzimy wszędzie sklepy drogich marek. Maciuś, byłeś na zakupach? Nie byłeś.
A byłem. Kupiłem sobie parę rzeczy, które będę nosił, kiedy nikt nie patrzy.
Ceny w Miami są dość wysokie. Raczej jest tu drożej niż w Nowym Jorku nawet bym powiedziała. Albo podobnie, albo trochę drożej, jeżeli chodzi na przykład o knajpy i tak dalej. No nie jest to tanie miasto, my jesteśmy tu tylko 2-3 dni, a i tak wydaliśmy sporo na jedzenie, czy na jakieś drinki, wiecie, taki drink w knajpie też kosztuje te kilkanaście dolarów. No to jest taki standard, w Nowym Jorku jest podobnie. My już jesteśmy na lotnisku. Parę godzin minęło, ponieważ musieliśmy oddać auto, bo wypożyczyliśmy samochód w Miami, jak mogliście widzieć w jednym z pierwszych vlogów z Miami. Trochę nam zeszło tutaj na lotnisku, zjedliśmy coś i teraz jesteśmy już przy naszym gejcie i lecimy do Nowego Orleanu. Tam spędzamy 2 dni i trochę, więc myślę, że będzie jeden albo dwa vlogi z Nowego Orleanu, więc oczywiście zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli chcecie oglądać kolejne filmy, zostawcie łapkę w górę, jeżeli podobało wam się Miami. Nam się bardzo podobało, było to takie miasto fajne na rozpoczęcie tej podróży, kiedy byliśmy troszkę właśnie jeszcze zmęczeni. Przed nami Nowy Orlean, miasto podobno totalnie szalone. Jestem ciekawa, co nas tam spotka. A teraz się żegnam. Pa, pa!